Badam i muszę ten kortyzol, słuchajcie, unormować sobie w moim biologicznym kombinezonie, w którym jestem umieszczony. I muszę coś z tym kortyzolem zrobić, bo nie jest dobrze, nie? Bo nie jest dobrze z tym kortyzolem. Oglądam sobie tam takie materiały, wiecie, tych tam doktorków, nie doktorków internetowych. No i mam powiem, problem mam z tym kortyzolem. Zajechałem sobie mój, słuchajcie, kombinezon biologiczny, no ale to jest to, obżarstwo. Obżarstwo, słodkie, niesłodkie, ale muszę wam powiedzieć, że już w sklepie jestem, to już się nawet na półki nie patrzę nigdzie, żeby sobie kupić jakieś batoniki, wiecie, albo coś, nie, już się na to nie patrzę, bo już po prostu zaczyna mi to do głowy wchodzić, że to już moja pora, że to już po prostu koniec. Ty już się nażarłeś w życiu tyle, bo ty nie jadłeś, człowieku, ty żarłeś po prostu, ty żarłeś. Ty nie jadłeś. I to już mi mój mózg podpowiada sam, chłopie, ty już się tam nie patrz, ty już idź sobie prosto, normalne żarcie sobie kup. Bo przeholowałem, nie? Przeholowałem, tyle wam powiem. Ten cały kortyzol, słuchajcie, to jakiś tam nadnercza, coś tam produkuje ten cały hormon stresu czy czegoś. No nie wiem, jaki ja mam stres, słuchajcie, nie wiem, czemu to się nazywa hormon stresu, ja żadnego stresu w życiu nie mam. No ale to się ponoć tak nazywa, a może mam jakiś stres, a sam o nim nie wiem. No i ten kortyzol po prostu no, jest u mnie stanowczo za duży. I tak potem jest. Ulany człowiek jest, spać nie możesz, gęba gruba, tutaj boczki ci rosną. To jest właśnie przez kortyzol, bo jest za dużo we krwi tego, nie? Czekajcie, coś tam czegoś jest za dużo we krwi. Ja teraz zapomniałem, ale no muszę to unormować, muszę to naprawić. Bo nie jest dobrze, nie jest dobrze, słuchajcie, jestem tucznikiem 90 kilo, 1,70 m w kapeluszu. Nie jest dobrze ze mną, nie jest dobrze. Muszę się wziąć za siebie, bo to idzie w złą stronę. Kobiety też mają z kortyzolem bardzo dużo problemów i same o tym nie wiedzą. Zobaczcie te nasze kobiety, co chodzą, ci faceci, wielkie bebechy, te nasze kobiety spuchnięte po gębach. To jest właśnie kortyzol, nie? Bardzo podwyższony, nie? To jest właśnie problem u człowieka. No ale wiecie, no takie żarcie nam sprzedają i tak jest, no. Ja nie mówię, że wszystkie żarcie takie jest, ale no w moim przypadku to sam sobie tego narobiłem, tak szczerze mówiąc, bo można, wiecie, coś jeść, ale trzeba wszystko z balansem jeść, a ja po prostu lubię się nażreć. Lubię być pełny, lubię sobie beknąć, zapalić Malboraska, wiecie, o co chodzi, wsiąść sobie na niunie, pojeździć, w samochodzie sobie pojeździć, zero sportu, zero aktywności fizycznej, no i tak się załatwiłem, no i sam sobie tego jestem winny, ale zajęło mi to 3 miesiące rozmyślania nad tym, czy zrobić jakieś wielkie postanowienie, no i doszłem do wniosku, że już czas najwyższy. 4 dychy na karku, jak się tak, słuchajcie, będę zataczał do 50, jak Bóg da, jak będę żył, jak do 50 się tak będę zataczał, słuchajcie, to marnie skończę. Będę wpierdylał wszystkie kolory tęczy, słuchajcie, piguł, nie? A nie mam zamiaru tego robić, bo już mnie namawiali, żebym coś tam jadł, coś tam jadł, coś tam jadł, ale ja tego nie chcę jeść. Nie będę tego jadł po prostu. Bo wiecie, idziecie do tych gnoi za 200 zł na wizytę, bo na tym ZUS-ie to trzeba na wszystko czekać nie wiadomo ile, bo już wolę iść tym mędom zapłacić. No i cię namawiają do tego, do tamtego, do sramtego. No na tą rękę to akurat no musiałem ten krem wziąć, no musiałem, nie? Musiałem, ale musiałem ten krem wziąć, no. Muszę tą rękę, ale ta ręka to samo mi ten doktor powiedział, masz problem z nadnerczami. To ci nie produkuje i ty masz problem z tym. I to samo, co w tych materiałach mówią, nie? Tych internetowych doktorkach, że to jest właśnie problem z tego.